Dzień dobry, witajcie. W tym roku nie planowałam Wam nagrywać serii Co uprawiać w donicach, ale bardzo dużo osób prosi o to. Dzisiaj dodatkowo na Instagramie zrobiłam ankietę, co chcecie zobaczyć w najbliższych odcinkach, no i mnóstwo osób wypisywało tam, że prosi o to, żebym podpowiedziała trochę, jak uprawiać warzywa w donicach. Nie ma co się dziwić, ja też kiedyś nie miałam ogródka, też rozpoczynałam swoją przygodę z uprawą warzyw na balkonie w donicach właśnie, także podzielę się z Wami trochę tym doświadczeniem, co robiłam i jakie efekty miałam. Ten odcinek potraktujcie jako taki wstęp do tego, jak uprawiać po prostu warzywa w donicach. Uprawiać w donicach można nie tylko na balkonie czy tarasie, ale przecież widzieliście, że w poprzednich latach uprawiałam na przykład arbuzy czy bakłażany w donicach w szklarni. Można też po prostu stawiać te donice w ogrodzie, ale trzeba zachować kilka ważnych rzeczy, żeby po prostu te efekty naszych upraw były jak najbardziej zadowalające. Dobrze, to teraz przejdźmy po kolei, co jest potrzebne do tego, żeby uprawiać warzywa w donicach. No przede wszystkim potrzebne nam są donice. Wszystko zależy od tego, czym dysponujecie. Najważniejsze, żeby donice były minimum 10-litrowe. Nie dlatego, że te systemy korzeniowe są takie ogromne tych roślin, tylko dlatego, że po prostu 10 litrów to jest taka minimalna wielkość donicy na to, żeby te sadzonki miały non-stop korzystne warunki. Bo zwróćcie uwagę, że jeżeli donicę postawicie w słonecznym miejscu i będzie to czarna donica plastikowa, to ona przez cały dzień, stojąc na tarasie słonecznym, wyschnie Wam na wiór. A żadna roślina nie lubi skrajności. Muszą być takie rezerwy, trochę wody, trochę nawozu. Dodatkowo, jeżeli taka ziemia będzie mocno przesychać, a ziemia będzie miała jakiś tam nawóz, no to te nawozy będą Wam popalać sadzonki, a tego przecież nie chcemy. Dlatego zanim zaczniecie wybierać donice, to zwróćcie uwagę na to, z jakiego chcecie mieć w ogóle tworzywa. Można mieć na przykład wiaderka, takie popularne w marketach, można sobie zabierać za darmo, niektórzy rozdają, niektórzy sprzedają. Można też używać takich ekologicznych worków do uprawy warzyw. Ja tutaj akurat mam kilka, takie jakby filcowe. Można też uszyć sobie samemu. W zależności od tego, jakie chcemy mieć pojemniki, jakie chcemy mieć warzywa, te wielkości się różnią. Niektóre są nawet z uszkami, widzicie, takie fajne torby. Można też zrobić sobie skrzyneczkę drewnianą. Można wziąć skrzynkę po jabłkach. Na przykład właśnie pomidory świetnie rosną w skrzynkach po jabłkach. W taką jedną skrzynkę możecie włożyć nawet dwie sadzonki. Jak głębokie muszą być te pojemniki? No, wydaje mi się, że nie niższe jak 30 cm. Chodzi o to, żeby po prostu te systemy korzeniowe się mogły swobodnie, swobodnie rozrastać. Bardzo ważne jest, żeby w tych donicach był odpływ. Jak widzicie, te wiaderka, które miałam w zeszłym roku, akurat w tych wiaderkach rosły arbuzy, mam ponawiercane tutaj z boku i na dole.
Jeżeli będziecie używali na przykład skrzynek po jabłkach, to zróbcie sobie na przykład taką 5-centymetrową warstwę kramzytu albo jakiegoś żwiru, czy po prostu coś sobie tam wymyślcie, żeby ta woda swobodnie mogła odchodzić gdzieś tam na dół. Jeżeli postawicie na te ekologiczne rozwiązania i będziecie korzystali z tych doniczek, no to po prostu wystarczy je postawić na jakąś podstawkę i tam będzie się ta woda ładnie zlewać. Jeżeli macie plastikowe donice, te takie właśnie czarne, to spróbujcie zrobić od przodu jakąś deseczkę albo jakąś skrzyneczkę, w którą będziecie te donice wstawiać. Bo po prostu chodzi o to, żeby one tak mocno się nie nagrzewały od słońca. Ta deska po prostu będzie przyjmowała te ciepło, a cała donica będzie miała ciepło, ale już nie będzie się aż tak przegrzewać. Kolejna rzecz, która jest potrzebna do tego, żeby uprawiać warzywa w donicach, no to oczywiście ziemia. Jaką ziemię? Najłatwiej jest po prostu kupić ziemię uniwersalną i do niej wsadzić swoje warzywa. Jeżeli na przykład macie ogródki i chcecie sobie uprawiać mimo wszystko warzywa w donicach, no to możecie wymieszać na przykład tą ziemię uniwersalną z tą ziemią ogrodową, albo po prostu wsadzić warzywa w tą ziemię ogrodową. Odradzam Wam tą ziemię kwiatową, dlatego że ona jest po prostu bardzo mocno nawożona i te wszystkie warzywa będą miały czasami nawet za dużo azotu. Lepiej nawozy jest samemu później dawać, niż już od samego początku popalić nasze sadzonki. Zresztą niektórzy z Was, tak jak i ja, starają się w ogrodach stosować ekologiczne nawozy, a wiadomo, że w takiej ziemi kwiatowej, no tych nawozów ekologicznych to tam chyba nie ma. Kolejna rzecz, sadzonki. Jeżeli dopiero teraz się budzicie i chcecie mieć swoje warzywa na balkonach czy tarasach, no to już niestety na początku maja na przykład pomidorki musimy kupić gotowe rozsady. Czy nawet możecie kupić sobie gotową rozsadę ogórków. Pamiętajcie, że to ma nam wszystko sprawiać radość. Jeżeli nie wysialiście wcześniej pomidorów gdzieś tam w marcu czy w lutym, to po prostu udajcie się na jakiś tam ryneczek i kupcie sobie gotowe rozsady. Tak samo ogórki możecie kupić, kapusty, wszystko naprawdę teraz będzie powystawiane. Co jest bardzo ważne, to to, żeby kupować albo wsadzać w takie donice odmiany, które się do tego nadają. Prawda jest taka, że ja w donicach uprawiałam już wszystkie odmiany pomidorów, od koktajlowych właśnie po takie wielkoowocowe i nie ma znaczenia tak naprawdę, bo jeżeli zastosujecie odpowiedniej wielkości donicę i podporę do tej donicy, no to po prostu każde pomidory będą w tych donicach dobrze rosły. Pomidory i ogórki mają dość płytki system korzeniowy, więc nie chodzi nawet o to, żeby ta donica była jakoś super głęboka. Chodzi o to, żeby te korzenie mogły naturalnie się po prostu rozchodzić gdzieś tak po wierzchu, na większej powierzchni. Jeżeli chcecie uprawiać ogórki, to możecie zastosować podpory. Można na przykład postawić tą doniczkę gdzieś tam obok ściany, na przykład na której jest jakaś pergolka mała zrobiona, albo jakieś, nie wiem, siatki. Po prostu po nich ogórki będą się ładnie pieły. Można też zastosować różne podpory, czy jakieś tam drewniane patyki, czy można na przykład też wsadzić tam takie tyczki kompozytowe. Jeżeli chcecie na przykład zrobić te podpory dla ogórków, to można takie tyczki po prostu sobie wygiąć trytrytkami, czy jak to się tam nazywa, wiecie, te szybko złączki, po prostu doczepić boczki i potem będą się ogórki pięknie pieły, tak samo jak u mnie w ogrodzie. Tylko ważne jest, żeby po prostu do czegoś to przymocować. Jeżeli na przykład w donicy będziecie chcieli dać taką tyczkę, czy jakiś tam drewniany kij, no to pamiętajmy o tym, że to nie za bardzo się trzyma. Więc takie tyczki po prostu najlepiej jest przymocować do ściany i tą doniczkę postawić gdzieś przy ścianie. Na początku może się wydawać, że ta tyczka stabilnie stoi w takiej donicy, ale umówmy się, że taki pomidor później będzie ciężki, te owoce będą ciężkie, przyjdzie wichura, niepotrzebnie nam to wszystko porozwala. Więc lepiej już zawczasu po prostu takie rośliny jak pomidory, ogórki, fasolkę tyczną po prostu postawić gdzieś przy ścianach i do nich przymocować te wszystkie stelaże. Przejdźmy teraz może do nawozów, bo nawozy w uprawie w doniczkach są bardzo ważne. O ile w gruncie możemy sobie pozwolić na to, żeby co kilka lat nie dawać w ogóle żadnych nawozów, o tyle w doniczkach, no niestety, takie żarłoczne rośliny jak pomidory czy ogórki, no będą wymagały od nas jakiejś tam dawki nawozów. Jeżeli stosujecie ziemię uniwersalną, to ona najczęściej ma już jakiś tam nawóz w sobie. Są przeróżne rodzaje ziemi. Ja w tym roku jaką stosuję, macie w opisie tego filmiku. Dodatkowo na moim sklepie od zeszłego tygodnia wprowadziłam takie ekologiczne nawozy z certyfikatem do upraw ekologicznych. Także jeżeli stawiacie na ekologiczne uprawy, no to zachęcam Was do tego, bo te sadzonki, które mam tutaj wsadzone w szklarni, naprawdę przepięknie wyglądają i to jest zasługa tego, że mają odpowiednią ilość składników odżywczych. Jeżeli wsadzicie pomidory do takich donic, które nie mają nawozów, to one początkowo będą dobrze rosły, ale w momencie, gdy z takiego nasionka powstaje nam dwumetrowy krzak, który dodatkowo ma mnóstwo kwiatów i ma zawiązać mnóstwo dużych owoców, no to umówmy się, w takiej jałowej ziemi to on nie będzie rósł. Dodatkowo często jest tak, że po prostu niedożywione sadzonki pomidorów bardzo często chorują, bo po prostu są słabsze. Ja w tym roku stosuję bakterie i kwasy humusowe, które mają po prostu dbać o to, że mają się tym sadzonkom rozrastać dobrze korzenie, a dodatkowo te bakterie mają spowodować, że te sadzonki nie będą aż tak chorować. Znaczy, mam nadzieję, że wcale nie będą chorować, że będą na tyle odporne, że te różne choroby ich nie złapią. Co jeszcze można tutaj dodać do tych wszystkich donic? Jak widzieliście na odcinkach zeszłego roku, gdzie sadziłam bakłażany do donic, na wierzchu ściółkowałam zrębkami.
Jeżeli macie do dyspozycji tylko balkony, no to raczej zrębek nie macie pod nosem, więc możecie ściółkować na przykład skoszoną trawą, możecie też wyłożyć sobie jakąś tam korą, ale możecie też używać takich gotowych po prostu albo filcowych, albo tak jak ja mam tutaj tych wełnianych, takich, jak to się nazywa? Dyski ochronne. No takie krążki. Po prostu chodzi o to, że na wierzchu przede wszystkim nie będą rosły chwasty, a po drugie te krążki nie będą pozwalały, żeby te rośliny jakoś tak mocno obsychały. A poza tym takie krążki filcowe albo tak jak tutaj z tej wełny, można w późniejszym czasie wasze donice postawić po prostu jako taką, zapewnić taką izolację, że jeżeli macie płytki na balkonach, no to one się bardzo mocno wychładzają zimą i rośliny często przemarzają od dołu, a dzięki temu, że postawicie je na takie krążki albo na styropian, to po prostu te korzenie są, no mają cieplej. Co do tych nawozów jeszcze się cofniemy. Nawozów jest mnóstwo, słuchajcie, także na pewno coś dla siebie znajdziecie, nawet jeżeli nie chcecie tych właśnie z certyfikatem do upraw ekologicznych, bo one są akurat w granulkach, więc przed wsadzeniem pomidorów, czy tam jakichś innych warzyw, trzeba tą ziemię po prostu wymieszać. Takie nawozy, takie te granulowane, co ja tutaj mam, to akurat daje się raz na cały sezon, także jak już wymieszacie, to te nawozy pod wpływem wody będą się rozpuszczać i stopniowo uwalniać te wszystkie składniki. Jeżeli postawicie na przykład na nawozy w płynie, no to przeczytajcie ulotkę. Najczęściej jest napisane, co ile podlewać trzeba te wszystkie rośliny. Pamiętajcie, że w donicach robimy to troszeczkę rzadziej. Najlepiej to po prostu obserwować te nasze krzaki. Nie chodzi o to, żeby one były aż takie fest zielone, żeby rosły nam na 3 metry, tylko o to, żeby się prawidłowo rozwijały. Także jeżeli chcecie na przykład uprawiać pomidory, ogórki, to nie stawiajcie na nawozy azotowe, które będą pędzić nam te nasze rośliny do wzrostu, tylko stawiajcie na takie, które mają więcej fosforu, potasu, żeby one po prostu chciały kwitnąć, żeby chciały wydawać owoce. Zapomniałam jeszcze Wam dodać, że do takich upraw balkonowych przydają się też różne klipsy, sznurki, żeby to wszystko sobie ładnie podwiązać. Ja na przykład bardzo lubię te klamerki, one bez problemu dostaniecie w sklepach ogrodniczych albo w jakichś tam marketach budowlanych. Chodzi o to, że po prostu jak przyczepicie taką klamerkę do tyczki, czy tam do jakiegoś palika, to tutaj idzie cała łodyga rośliny. I później możecie swobodnie sobie po prostu, jak ta roślina rośnie, to przesuwać sobie w inne miejsca i dalej ją stabilizować. No. Dzisiaj na zewnątrz jest taka wichura, że aż strach. Ale co, może wsadźmy chociaż jednego pomidora. <laughs> Jak widzieliście na Instagramie, mam duży zapas ziemi uniwersalnej, więc Wykorzystam tylko ziemię uniwersalną. Zresztą osoby, które mają tylko balkony do dyspozycji, też mają tylko <laughs> ziemię uniwersalną, więc będzie akurat sprawiedliwie. Ja użyję tego granulowanego nawozu. Dam taką solidną garść na jedną donicę. I to wszystko teraz ładnie wymieszam, tak żeby ten nawóz był tam po prostu niżej. Wezmę sadzonkę, nie jakąś najładniejszą, tylko taką słabszą. Słuchajcie, zapomniałam, że w wiaderku mam pomidory do przepikowania i ona tutaj, jak widzicie, jest bardzo przesuszony. Na szczęście jeszcze żyje, więc go tutaj uratuję w tą donicę dam. Zobaczcie, te kwasy humusowe naprawdę są świetne. Te wszystkie sadzonki są tak pięknie rozrośnięte, mają tak pięknie rozrośnięte systemy korzeniowe, jak żadnego roku. I teraz tak. Tak jak widzieliście, jak sadzę pomidory w gruncie, tak samo będę sadziła pomidory w donicach, czyli tak pod lekkim skosem. Chodzi o to, żeby pomidor był po prostu niżej, żeby na całości wydał więcej korzeni. Jak też zauważycie, zrobiłam tak, żeby łodyga pomidora była bliżej ścianki, nie na samym środku. A to dlatego, że po prostu palik, który dam, będzie obok donicy, nie w samym środku, tylko obok. I dzięki temu po prostu łatwiej będzie mi go przypiąć tutaj do tej podpory. Ten dolny liść, taki zżółknięty, odcinam, jeden i drugi. Poskręcane, aż widać, że mają mało wody. Jak pomidory Wam się tak zwijają, to nie jest to żadna choroba, po prostu mają za mało wody. I teraz do końca dosypię ziemi. O! Jak widzieliście, na wierzchu nie było nawozu, tylko nawóz był tam nisko. Teraz, skoro mam, to też dam te krążki. Tu producent zrobił dziurę na samym środku, ale ja ją przetnę tutaj, bo mój pomidor przecież jest z boku. Oj, tego liścia zakopałam. I teraz to tutaj wszystko sobie... A nie, mam inny rozmiar też przecież. A dobra, już nie będę szukać. Mam też mniejsze te krążki. Po prostu wsunę je tutaj po bokach.
Jeżeli nie macie krążków, możecie dać oczywiście jakąś włókninę albo ściółkę z jakiejś kory, z czegoś. Po prostu zadbajcie o to, żeby ta ziemia tak mocno nie obsychała w donicach. Zresztą możecie nawet dookoła włożyć te plastikowe pojemniki w jakieś właśnie filcowe osłonki, żeby to wyglądało i ładniej, i żeby donice się tak nie nagrzewały. Teraz wszystko podleję tymi kwasami humusowymi i bakteriami. Jeżeli nie macie, to oczywiście samą wodą i to tak, jak widzicie, dość porządnie. Chodzi o to, żeby usunąć wszystkie kieszenie powietrzne, które znajdują się w ziemi. Ta ziemia była trochę przesuszona, więc zanim <laughs> naciągnie, to chwilę potrwa. Więc żeby nie marnować czasu, po prostu posadzimy kolejne, ale w tą filcową. To sobie postawię tutaj obok. Tego pomidora, on jest mniejszy, wsadzę w taką 10-litrową doniczkę, tą filcową. Nasypię tutaj ziemi. Jeszcze chwilę zrobi się cieplej i będziemy mogli sadzić w donice ogórki. I teraz rozbiłam sobie tą ziemię i znowu na taką 10-litrową dam taką sporą garść tego nawozu. On się będzie rozpuszczał przez cały sezon. Nie trzeba będzie nawozić dodatkowo. No i tutaj ładnie dam sadzonkę na dół. Jak widzicie, te sadzonki, o które dbam, są przepiękne. Zobaczcie, jaką mają grubą łodygę. O, system korzeniowy przepiękny, słuchajcie. I teraz wsadzę też głęboko. Jak widzicie, ten pomidor jest niższy, więc nie będę go jakoś tutaj już wyginać. Jeżeli macie takie mniejsze sadzonki, to przecież nie warto. Zaraz tutaj dosypię ziemi. O. Jak będziecie widzieli, że podczas podlewania już Wam się troszeczkę już zapada, to wtedy możecie po prostu tej ziemi w ciągu sezonu dosypać, bo wiadomo, że jak teraz będziemy to podlewać, to co chwilę ta ziemia będzie się zapadać. Tu jeszcze trochę uzupełnię. Pomidory mają tą właściwość, pomidory mają tą umiejętność, że one potrafią na łodydze wypuścić dodatkowe liście. Więc jak są tak głęboko, to tylko na plus.
I też te liście, które są tutaj tak nisko, po prostu przycinam. Zresztą to są te pierwsze liście, takie już brzydsze, żółte. I też koniecznie teraz to trzeba wszystko podlać. Za chwilę dam tutaj też ten krążek. Oj. Też mam te kwasy humusowe i bakterie tutaj wymieszane. No i tutaj dam krążek też dodatkowo. Kurczę, tu mam te mniejsze, ale czy te mniejsze będą tu pasować? Ten mniejszy chyba też tutaj nie będzie pasować, dobra. Zresztą zawsze można dookoła obciąć, jeżeli komuś będzie za duży albo za mały. W opisie tego filmiku znajdziecie wszystkie produkty, które używałam tutaj w tym odcinku, a dodatkowo umieszczę tam playlistę, która się po prostu będzie na okrągło rozwijać, na okrągło będę tam dodawać odcinki, jak uprawiam warzywa w donicach, jak przebiega sezon z tą uprawą, także możecie tam co jakiś czas po prostu sobie zaglądać.